Cześć, witam Was w sklepie Decofire Multibrandzie z wyposażeniem do domu i ogrodu. Dzisiejszym akcesorium, które będę chciał Wam pokazać, to zestaw Broil King Porta Chef. Bardzo fajne akcesoria do grillowania z takim pudełkiem. Już otwieram i pokazuję Wam, co jest w środku. Produkt jest oznaczony kodem sześć cztery zero zero jeden, także pamiętajcie. O, pięknie zapakowane pudełko, tu mamy zafoliowane. Idealne. Cały boksik na cały zestaw sztućców. Wszystko hermetycznie zapakowane. Silikonowe takie chwytaki. Tada. O, to nam może służyć jako e, tacka do przygotowywania potraw, do siekania. E, można tu na przykład steka zgrillowanego odło- odłożyć. Cyk. I w środku widzimy, zestaw jest pięcioelementowy. Mamy nóż Broil King, ostry i ładnie wygrawerowane Broil King. Wygodny. Dobra, to jest pierwszy, ładne zabezpieczenie, żeby nic komuś się nie stało. Mamy łopatkę, która często się przydaje do przewracania na przykład burgerów. Jest cieniutka, bardzo wygodna, lekka, o odpowiedniej długości, jeżeli chodzi o jakieś przewracanie na grillu rzeczy, żebyśmy się nie poparzyli. Mamy szczotkę do czyszczenia rusztu. O, tu jest zabezpieczona takim włosiem stalowym do czyszczenia rusztu. Bardzo wygodna i dobra jakościowo. I zestaw jest praktycznie już cały. Mamy szczypce z zabezpieczeniem. One mogą tak sobie wisieć, albo taki są szerokość. Bardzo wygodne, lekkie, e, widać, że trwałe i no, bardzo dobrze wykonane jakościowo. I pędzel do smarowania mięsa. Wszystkie te akcesoria mają około czterdzieści cztery centymetry długości, więc bardzo fajnie i wygodnie się z tego korzysta przy grillu. Zestaw akcesoriów Porta Chef mamy rozpakowany. Tak jak mówiłem, fajny pojemnik, bardzo fajne rozwiązanie, pięcioelementowy zestaw, tutaj z deską do krojenia, przygotowywania potraw. Zestaw akcesoriów Baron o kodzie sześć cztery zero zero trzy. Otwieramy. Zestaw Baron zawiera cztery elementy: szczypce, łopatka, Szczotka do czyszczenia rusztu i pędzel do smarowania mięsa. Jak robimy kurczaka w całości, w trakcie grillowania sobie go bejcujemy. Cztery elementy, bardzo dobre jakościowo, świetny zestaw do grillowania, naprawdę bardzo dobrej jakości, wygodny, o odpowiedniej długości, bo to ma czterdzieści cztery centymetry długości, więc bardzo fajnie się z tego korzysta przy grillu. Kolejnym zestawem jest zestaw Imperial i otwieramy, co znajduje się tu w środku. Zestaw akcesoriów z serii Imperial, czteroczęściowy, bardzo masywny. Tutaj rękojeść wykonana jest z bakelitu, bardzo trwały materiał. Mamy bardzo grubą stal szlachetną. No, naprawdę masywne akcesoria dla prawdziwych mistrzów grillowania. Oczywiście blokowane, jeżeli chodzi o szczypce, są blokowane. Tu mamy cyk. Bardzo wygodne. Długość czterdzieści sześć centymetrów. Korzystałem z tych zestawów i naprawdę bardzo wygodnie przerzuca się tym mięso, bardzo łatwo łapie się wszystkie potrawy, które chcemy przerzucić na grillu. Zestaw zawiera również łopatkę, mega też masywną, naprawdę tutaj czuć tą jakość, jest, jest naprawdę świetna, zresztą jak grille Imperial Broil King. Kolejnym elementem jest pędzel do smarowania mięsa, to co już wspominałem, do bejcowania większych kawałków mięsa w trakcie grillowania. Pędzel, szczotka do czyszczenia rusztu, mega solidna. Szczotka ma w ogóle wymienne głowice, czyli jakby cała rękojeść nam zostaje. Głowice wymieniamy. W zestawach, jak chcemy zakupić głowice, one są dwie. E, także jest to bardzo wygodne rozwiązanie. Wystarczy tutaj odkręcić śrubkę, wymienić głowicę i mamy tak naprawdę nową szczotkę. Nie musimy całej szczoty nowej, świeżej kupować, ponieważ szczotkę no, powinniśmy wymieniać przynajmniej raz w roku dla samej higieny pracy. Zestaw Imperial jest czteroczęściowy o kodzie sześć cztery zero zero cztery. Jak wklepiecie w neta, to na pewno Wam znajdzie. Wpisujcie również decofire, gdzie możecie kupić taki zestaw właśnie u nas w sklepie. Zawsze wszystkie produkty mamy dostępne od ręki. Każdy z tych elementów, który pokazałem w zestawie, można zakupić również osobno. Czyli jeżeli, nie wiem, gdzieś zgubicie szczotkę lub zgubicie szczypce, możecie sobie taki zestaw jakby skomponować z osobnych elementów. Dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał i pomoże Wam w dokonaniu wyboru, który zestaw akcesoriów Broil King wybrać, żeby po prostu grillowanie było przyjemniejsze, wygodniejsze i bezpieczniejsze. Jeżeli macie jakieś pytania, Piszcie na dole w komentarzach. Jeżeli film Wam się podobał, dajcie łapkę w górę. I ja zachęcam Was do zakupów właśnie w sklepie decofire kropka p l. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć!